Dyżury w sprawie nowych rozwiązań podatkowych zawartych w Polskim Ładzie są realizowane w dni robocze w godzinach od 8 do 19. Wszelkie informacje można także uzyskać, dzwoniąc pod numer telefonu 94 35 51 980.
Na razie mamy bardzo mało pytań związanych z Polskim Ładem. No i one przede wszystkim są związane z tym, jakie oświadczenia powinna osoba, która jest zatrudniona u płatnika, złożyć, czy korzystne jest składanie tych oświadczeń. Tego rodzaju to są pytania.
Urząd Skarbowy namawia wszystkich, aby umawiali się na wizytę telefonicznie lub przez stronę wizyta.podatki.gov.pl. To nie tylko wygoda i bezpieczeństwo, ale także oszczędność czasu.
Jest system rezerwacji wizyt i co 15 minut jest rezerwowana wizyta. Ten system został wprowadzony i jednym z powodów, dla którego go wprowadzono, było właśnie wystąpienie pandemii. On już funkcjonuje około 1,5 roku, ale ten system się sprawdził i myślę, że on będzie wykorzystywany niezależnie od pandemii, dlatego że on powoduje, że nie tworzą się kolejki w Urzędzie Skarbowym. Po prostu te osoby, które danego dnia chcą odwiedzić Urząd Skarbowy, ich nie jest tak dużo, żeby musieli oczekiwać w kolejce, tylko każda po prostu wybierze sobie dogodną dla siebie godzinę.
Wszelką korespondencję można wrzucać do urny znajdującej się przed wejściem do Urzędu Skarbowego, a już za miesiąc będzie można rozliczać się z urzędem. Tu urzędnicy również namawiają do składania zeznań przez internet.
Zeznania roczne mogą być składane po dniu 15 lutego, to znaczy fizycznie te zeznanie można wypełnić i złożyć wcześniej, ale termin złożenia przyjmuje się i tak, że jest nie wcześniejszy niż 15 lutego, więc złożenie na przykład w styczniu zeznania nie powoduje, że podatnik otrzyma wcześniej nadpłatę. Tu też chciałbym powiedzieć o terminach. Jeżeli chodzi o zeznania elektroniczne, to termin zwrotu nadpłaty jest 45 dni. Jeżeli chodzi o zeznanie papierowe, termin zwrotu nadpłaty jest 3 miesiące. I to też jest ta różnica w terminach spowodowana, żeby zachęcić podatników do składania zeznań w formie elektronicznej.
Wszystkie informacje dotyczące podatków znajdziemy na stronie podatki.gov.pl.